No, na pewno w oparciu o taki ogólny vibe. To jest to, co większość randkujących zazwyczaj jest w stanie wyczuć w ciągu tych pierwszych 5 minut spotkania, na które najpierw musiał się umówić, wyszykować, dotrzeć, no i poświęcić swój czas. I to no, nie tylko tych pierwszych 5 minut, tylko no, gdzieś tam tą całą godzinę, no, którą wypada nawet na takiej nietrafionej randce gdzieś tam spędzić. No i ja jako matchmakerka jestem w stanie z no, istotną precyzją dokonać tego pierwszego czeka za mojego klienta. Do tego, i to jest w sumie najważniejsze, uwzględniam takie trzy czynniki, które uważam za absolutne filary długotrwałej i szczęśliwej relacji, czyli styl życia, wizja życia i filozofia życiowa, które w każdej parze powinny być jak najbardziej spójne, po to, żeby taka para miała po pierwsze wspólną platformę, żeby być ze sobą tu i teraz, po drugie, żeby mieli wspólny kierunek, w którym podążają, no a po trzecie akceptowali podobne metody, które będą stosować, no, żeby tam dotrzeć.